Cześć Wam, moi drodzy. Od dłuższego czasu spekuluje się na temat mojej walki ze starym Fraglesem w grudniu. Dziś wiemy, że grudzień to bardzo problematyczna data. Z uwagi na to, że stary Fragles dostał jakiegoś zakażenia, zastrzału. No, spowodowane jest to tym, że on nie znał tej starej treningowej zasady, że należy się kąpać i myć po każdym treningu. Stary Fragles okazał się przeciwnikiem wody, przeciwnikiem mydła. Ja mam tylko nadzieję, że on tych swoich, w cudzysłowie, mądrości nie przełoży na ten swój program wyborczy, no bo jak wiemy, przecież on będzie kandydował. Sam stwierdził, że na wiceministra. Nie wiem, jak się kandyduje na wiceministra, ale on będzie prowadził tą swoją kampanię niepoczytalności i tylko mam nadzieję, że nie ujmie tam w tym programie tego, że należy być przeciwnikiem wody, przeciwnikiem mydła i nie należy się myć po treningu. No, później efekty są takie, jak widzicie, że dostał jakiegoś zakażenia, zastrzału. Oczywiście, że to można wymoczyć w Rywanolu, ale wydaje mi się, że tam jeszcze są jakieś inne problemy, które powodują, że grudzień no, nie będzie tym miesiącem. Wszystko na to wskazuje, kiedy dojdzie do naszej konfrontacji. Tyle ode mnie. Serdecznie Was pozdrawiam. No ale to, że stary Fragles jest przeciwnikiem wody i mydła i rodzi to różnego rodzaju komplikacje, to nie znaczy, że ja mam z tego powodu nie walczyć w grudniu. Moi drodzy, za kilka dni wracam do Was z konkretnym info. Jeszcze raz dobrej nocy.